Ja w takim razie zadam jeszcze jedno takie dłuższe pytanie, pytanie do pana Sergiusza Najara, a potem chciałam jeszcze poprosić państwa o taki, o taką krótką rundę krótszych wypowiedzi, ale też mam różne szczególne pytania.
Herrn Sergiusz, dann möchte ich Sie bitten um so eine kurze Runde Fragen, habe ich andere Fragen.
Ja mam takie, no, można powiedzieć, spostrzeżenie, że w postaci kryzysu teorie neoliberalizmu tak zebrały swoje żniwo.
Ich so eine eigene, eigene Anmerkung. Die neoliberalen Theorien haben eigentlich die Ernte eingefahren.
Teraz na pomoc państwom w Europie, na taką pomoc, która może okazać się potrzebna, ma zostać zgromadzona sześćset dwadzieścia miliardów euro.
Jetzt die zur Hilfe E U-Staaten kamen sollten sechshundertzwanzig Milliarden Euro zusammengekauft werden.
To jest ten europejski mechanizm stabilizacyjny, który zresztą teraz niedawno, z tego co pamiętam, został jakoś tam zreformowany, bo on najpierw był taki mniej, no, spodziewano się, że nie będzie aż tak bardzo potrzebny.
Das ist aus diesem Stabilisierungspaket übrigens ist reformiert. Man hat gedacht, es wird nicht so wieder Bedarf.
Ale w wielu państwach politycy skrajnej prawicy, to o czym właśnie już mówiła pani posłanka, nawołują, by powrócić do własnej waluty i odciąć się od tego bankrutującego euro.
Also viele Politiker der rechten, der rechten Politiker, Konservative, haben gesagt, man soll zurückkommen auf unsere eigene Währung und sich trennen von diesem Bankrottwährung wie Euro.
I do tego nawołuje właśnie nie tylko ten Timo Soini w Finlandii, ale też córka tego tak negatywnie osławionego, zresztą słusznie, Jeana-Marie Le Pena, Marine Le Pen, która w wyborach lokalnych, a tego nie można zlekceważyć, zdobyła aż, jej partia zdobyła aż piętnaście procent głosów.
Jean-Marie Le Pen. Marine Le Pen, die Tochter von ihr, hat in den lokalen Wahlen, man nicht vergessen, fünfzehn Prozent Stimmen gewonnen. Ja.
Jak ocenia pan w takim razie te europejskie rozwiązania stabilizacji finansowej i, i czy pana zdaniem są to dobre rozwiązania, co może i co może być dla nich największym zagrożeniem, a tak dla nas samych to co w takiej sytuacji sądzić, jak to ma zostać przeprowadzone, wprowadzenie euro do Polski?
Also wie schätzen Sie eben diese europäische Lösungen der europäischen Stabilisierung? Sind das gute Lösungen? Was kann für die als größte Gefahr dargestellt werden für uns selbst? Was soll man davon halten? Wie soll das durchgesetzt werden, die Einführung von Euro?
Dziękuję bardzo. No, ostatni mówca w sesji w sobotę po południu ma straszne zadania, żeby jednak trochę, trochę ożywić i pobudzić, a pytanie bez wątpienia jest elektryzujące, dlatego że mówimy o, i tu się zgadzam z panią posłanką, iż euro jest najwyższym, bym powiedział, i najbardziej wyrafinowanym dowodem na wizję socjalistów i lewicy budującej przestrzeń europejską dla kiedyś kilkunastu, teraz dwudziestu siedmiu, a w perspektywie kto wie i dla większej ilości krajów.
Der Nachmittag hat die schwierigste Aufgabe
Stąd nieprzypadkowo dyskusja o euro i dyskusja o tym, i przecież w końcu tylko instrumencie integracji wywołuje tyle, tyle nieporozumień. Ja może udzielę dwóch prostych odpowiedzi na dwa proste pytania. Czy euro zostanie porzucone? Twierdzę, że nie zostanie porzucone. Pytanie, czy Polska przystąpi do euro? Odpowiadam tak, Polska przystąpi do euro. I na tym można zaprzestać moją wypowiedź w tej części. I oczywiście zastanowić się wobec tego trzeba, skąd tyle szumu i skąd tyle dyskusji na ten temat.
Bo to w końcu lewicowy premier Felipe González powiedział w niedawnej wypowiedzi publicznej, iż polityków się nie ocenia poprzez to, jak się odnoszą do spraw globalnych, tylko jak rozwiązują nędzę lokalną, jak odnoszą się do lokalnych problemów, a nie od tego, jak odnoszą się do globalnych perspektyw, żeby to może bardziej, bardziej jasno wyjaśnić.
Möglicher
Stąd też nie dziwnym jest, iż zarówno w warunkach potencjalnej, przecież nie cohabitation, jak to się kiedyś mówi we Francji, ale realnej koalicji rządowej, która ma brać odpowiedzialność za rząd, partie lewicowe, centrolewicowe, centrowe, socjalliberalne, bo to przecież tyle odcieni tu występuje, podejmują dyskusję, przyjmują terminologię, retorykę środowisk, które możemy nazwać prawicowymi, populistycznymi, czy też nawet ksenofobicznymi.
Kreisen, konservativen, populistisch oder xenophobisch.
To jest to poczucie odpowiedzialności, które bardzo często kosztuje dużo, za dużo, często powoduje, że lewica, przecież nie tylko w Polsce wprowadzająca wolnorynkowe mechanizmy, płaci dużą cenę, ale prawdopodobnie nie ma innego wyboru, bowiem w konsekwencji alternatywa sprowadza się do całkowitego opuszczenia i całkowitego wyłączenia się z perspektyw rządowych. Ja wrócę może do tytułu, który tutaj został wyłączony, ale przypominamy sobie, iż mówimy o socjalnej perspektywie Europy w warunkach kryzysu, pytanie czy gospodarczego. Wydaje się, że mówimy raczej o kryzysie ustroju globalnego, ustroju, który określał rozwój od ostatnich przynajmniej sześćdziesięciu lat.
Wir sprechen über die Krise globalen Ordnung,
I mówimy raczej o zakwestionowaniu tego ustroju. Przecież parokrotnie i doktor Piątkowski i inni mówcy mówili, iż nie ma powrotu do tego ładu, który miał miejsce przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Mówimy o konieczności utworzenia zupełnie nowych regulacji. A pytanie, czy to jest bardziej kwestia konkurencyjności, czy kwestia bardziej solidarności, jest pytaniem bardzo polskim. My mamy nie, nieodpartą chęć przekonywania do solidarności, często w sprawach, które wymagają znaczy bardziej racjonalnego niż emocjonalnego stosunku.
Eher rationale
Może nawet jakiś mesjanizm polski w tym się pojawia, bowiem to nie chodzi o solidarność, że Słowacja płaci, bądź też Finlandia zamierza nie zapłacić, czy też nie płaci.
Messianismus. Es geht nicht darum, dass ich habe keine Rücksicht, ob das Slowakei zahlt.
To jest dotrzymywanie zasad i reguł. To jest jak najbardziej racjonalne postępowanie, które to rządy o konkretnej orientacji politycznej deklarują, bądź też się z tych deklaracji nie wywiązują.
Es geht um Regeln und Spielregeln. Klare politische halten sich darauf nicht.
Tak więc pytanie, Czy solidarna, czy konkurencyjna jest pytaniem bardzo typowym dla dyskusji europejskich, czy Europa ma się rozszerzać, czy ma się bardziej integrować. Czy Europa ma dopuszczać do e, innych form integracji niż te, które dotyczą dwudziestu siedmiu krajów, ale przecież Schengen jest najlepszym dowodem, iż są przestrzenie większej integracji, do których nie wszystkie kraje z różnych powodów dotarły, ale przecież i eurostrefa też jest formą integracji, w której nie wszyscy występują.
Die die anderen siebenundzwanzig Länder betreffen. Schengen ist das beste Beweis dafür, dass es auch Spielräume für größere Integration gibt, wo alle Länder es noch nicht erreicht haben, aber auch Eurozone ist auch eine Form der Integration, wo nicht alle noch mitwirken, nicht?
Tak więc to jest pytanie, które ustawia nas zupełnie w fałszywej perspektywie i w której nie ma mowy o Europie, która jest niekonkurencyjna gospodarczo, która nie odpowiada na e, warunki rozwoju, warunki wzrostu gospodarczego, warunki inwestycyjne, warunki przypływu kapitału, bowiem Polska, tak jak wszystkie kraje unijne, finansuje się, rozwija z długu, a dług, czy nam się podoba, czy nie, jest sprzedawany, jest wykupywany po określonej cenie przez inwestorów i znowu, czy nam się podoba, czy nie, globalnych.
Also das ist die Frage, die uns ja eine ganz andere falsche Perspektive eröffnet und in der es nicht möglich ist, Europa äh, ein, also ich möchte nicht, ich möchte, will ich nicht falsch sagen, ich will sondern also Polen wie andere Mitgliedstaaten finanziert sich aus der Verschuldung. Und Verschuldung, ob es uns gefällt oder nicht, wird verkauft und gekauft zu bestimmten Preis durch Investoren ob es uns gefällt oder nicht, von globalen Investoren.
I cena tego długu, cena, po której my, podatnicy, my obywatele, będziemy płacili za ten dług, jest ceną, która nie zależy od naszej najlepszej woli, ale zależy od bardzo brzydkich słów jak rating, jak wycena tego długu.
Und der Preis für diese Verschuldung, der Preis, für den wir Bürger diese Schulden abbezahlen werden, das ist der Preis, der nicht von uns abhängt, sondern vom Rating, von der Bewertung dieser Verschuldung.
I w konsekwencji, jeżeli uczestniczymy, a rozumiem, że uczestniczymy jako kraje rozwinięte, kraje północy, kraje O E C D w międzynarodowym przepływie kapitału, chcemy, aby nasze zadłużenie i w konsekwencji nasze możliwości rozwojowe kosztowały jak najmniej.
Und wenn wir äh, entwickelte Städte, O E C D-Staaten beim internationalen Kapital, dann möchten wir, dass unsere Entwicklung und Verschuldung uns möglichst wenig kosten.
I z tego punktu widzenia nasza, i tu się zgadzam z, z opiniami poprzednich dyskutantów, jakość naszej
Aus, aus dieser Sicht, und da stimme ich äh, zu den Meinungen der letzten Redner, ist die
perspektywy ekonomicznej, jakość naszej pracy, zrównoważenie tej pracy z warunkami ekologicznymi, z warunkami demokracji obywatelskiej jest jakby tym miejscem, w której ta nasza lewicowość, ta nasza wrażliwość się najbardziej, najbardziej będzie realizowała.
Qualität unserer wirtschaftlichen Perspektive, der Abgleich dieser Arbeit mit der äh, wirtschaftlichen Entwicklung und der Demokratie ist eben diese dort interessiert es geht.
Wracając jednakże do pytania pani doktor, jak wobec tego będzie strefa euro, strefa euro się rozwijała i jaka będzie jej, jej przyszłość, co się dalej wydarzy?
Also zurückzukommen auf die Frage wie die Eurozone sich entwickeln, wie wird die Zukunft sein, was wird sich dann weiter ereignen?
Moja opinia jest następująca.
Meine Meinung ist die, erstens,
Po pierwsze, Polska będzie, czy jej się podoba, czy nie, z jednej strony renegocjowała warunki określane szeroko pojętymi warunkami Maastricht, warunkami, które dają podstawę do przystąpienia do strefy euro, bowiem te warunki dawno przestały obowiązywać i trudno, żebyśmy w sposób bezrefleksyjny przyjmowali je w sytuacji, w której dawno nie są warte.
Polen, ob es Polen das möchte oder nicht, die Bedingungen verhandeln, Maastricht-Bedingungen, ja, Beitritt, Beitritt zur Eurozone, weil diese Bedingungen nicht mehr, es ist schwierig, sehr schwierig jetzt einfach diese Bedingungen
Ja przypomnę zresztą To chyba pani europoseł też pamięta, kiedy niestety to spoduszczenie jednego z polskich europosłów, Litwa nie została dopuszczona do strefy euro, bowiem wyliczono jej chyba jedną, chyba dziesiątą, czy nawet chyba setną niespełnienia warunków chyba inflacyjnych, tak.
Einzunehmen, eine ganz andere Situation als die bisherige. Litauischen Litauen wurde nicht zur Eurozone nicht zugelassen, weil man ein Zehntel oder Hundertstel der Erfüllung der Inflationszwecke zu Litauen nicht aufgenommen wurde.
Więc y, gdybyśmy tacy byli bardzo, bardzo aptekarscy, żeby już takiego pojęcia użyć, to prawdopodobnie wszyscy musieliby się z strefy euro wykluczyć, a, a w samym euro by już chyba tylko został Europejski Bank Centralny <laughs> i nikt więcej.
Nicht so apothekerisch sein, sonst müssten alle rausgeschmissen werden aus der Eurozone. Sogar in der Eurozone würde nur die Europäische Zentralbank bleiben.
Więc po pierwsze. Po drugie, my będziemy musieli spełniać e, dla samych siebie, dla naszego własnego dobrego samopoczucia, tak jak, przepraszam, osoby, które, e, to proszę popatrzeć na mnie, myślą o diecie, e, to lepiej dla nich samych, żeby tą dietę, że tak powiem, sobie nałożyli, bo będą dłużej i zdrowiej żyli.
Also das Erste, damit dann müssen wir dann für uns selbst unser selbst, gutes Selbstwertgefühl, also für, schauen Sie mal mich, ich muss über Diät Also für uns wäre es gut, sich selbst die Diät aufzulegen, dann leben wir länger Diät.
E, tak więc nam też będzie lepiej, kiedy będziemy w tym sensie szczuplejsi i w tym sensie sprawniejsi ekonomicznie i nasz dług i nasze deficyt i nasze parametry inflacyjne będą zdrowe.
Und uns geht es auch besser, wenn wir in diesem Sinne schlank sind und wirtschaftlich stark und unsere Verschuldung und unser Defizit, unsere Inflationsparameter sind.
Polska przystąpi do tej, do tej strefy euro w warunkach, w której rząd, który mam nadzieję wyłoniony zostanie w najbliższych wyborach, takie zobowiązanie publiczne zaciągnie, iż będzie negocjował korzystne zmiany warunków Maastricht i w konsekwencji Polska, przystępując do strefy euro, w perspektywie finansowej czternaście dwadzieścia obniży z jednej strony dla sektora gospodarczego koszty ryzyka kursowego, które i dla nas jako konsumentów kredytów walutowych, i dla nas jako przedsiębiorców, dla nas jako uczestników obrotu gospodarczego pod-, zwiększa koszty
Polen wird diese Eurozone beitreten unter den Bedingungen, die die Regierung jetzt in den Wahlen jetzt gewählt wird und die muss sich dann verpflichten, diese Regierung muss dann günstige Änderungen der verhandeln und infolgedessen wird Polen in der Finanzperiode vierzehn zwanzig wird Polen für die Wirtschaft die Risikokosten für Wechselkurs reduzieren. Für uns ist das auch besser als Unternehmer und äh, Wirtschaftssubjekte dann sicherer. Aber das
realizacji inwestycji, ale także dla państwa, które musi spekulować kursem i musi na ten kurs wydawać coraz większe pieniądze, bo nie oszukujmy się, Bank Centralny i rząd Rzeczpospolitej dokonuje interwencji mające na celu zachowanie właściwego kursu w właściwym przedziale.
für den Staat, das wichtig, weil der Staat muss immer mehr Geld für die Spekulation äh, ausgeben, weil spekulieren wir weil die nationale, nationale Bank muss intervenieren auf dem Markt.
Lepiej to robić idąc do euro, lepiej to robić przygotowując się do tego, niż robiąc to dla celów krótkoterminowego poprawienia sytuacji.
Besser ist, besser ist es, das zu machen, wenn man in der Eurozone ist, anstelle die Situation kurzfristig zu verbessern.
Nie sądzę, aby Unia Europejska pozwoliła sobie na wykluczenie któregokolwiek z państw.
Also ich glaube nicht, dass die Europäische Union sich das leisten kann, irgendeinen Staat auszuschließen, äh, auszugrenzen.
Nie ma warunków, oczywiście formalne są, aby któreś z krajów euro wystąpiła albo została czasowo wyłączona z strefy euro.
Natürlich, es gibt formelle Bedingungen, aber, aber es ist nicht möglich, dass irgendein Staat aus der Eurozone austreten kann.
To jest, trochę cytując naszego klasyka polityki, jakby wiedzieć, jak z akwarium robi się zupę rybną, ale nikt nie wie, jak się to robi odwrotnie.
Das ist so. Ne? Das ist,
Więc obawiam się, że mało kto jest w stanie sobie wyobrazić zarówno techniczne, organizacyjne, kosztowe i w konsekwencji polityczne przesłanki do wycofania się któregoś z krajów euro.
man weiß wie man äh, Fischsuppe machen kann, aber man weiß äh, nicht, wie man aus einer Fischsuppe einen Fisch macht. Es ist auch sehr kostspielig und, und das sind politische Prämissen, äh, schwierige Prämissen, sich wieder zurückzuziehen.
Powiem nawet więcej.
Also man kann einsteigen, aber aussteigen ist sehr schwierig.
Waluta euro i w ogóle euro rozwiązania będą dla krajów północy Afryki, dla krajów Morza, basenu Morza Śródziemnego, niewykluczone również dla krajów Europy Wschodniej, wystarczająco atrakcyjne, bowiem Nadal Europa jest najbardziej atrakcyjnym projektem polityczno-ekonomicznym, który oferowany jest w tej części świata i wątpię, żeby z powodu naszych trudności, które są oczywiście obiektywne, wycofano się, wycofano się z tej, z tej realizacji.
Also diese Bedingungen für Mittelmeerstaaten, für Bedingungen für Ost- Osteuropa, Ich sage, dass Europa, Europa ist sehr attraktives politisches, wirtschaftliches Projekt. Es ist ein Projekt, welches heutzutage äh, angeboten wird. Aufgrund dieser Schwierigkeiten glaube ich nicht, vorübergehenden Schwierigkeiten, glaube ich nicht, dass man sich zurückziehen wird.
Ja o jednej rzeczy chcę tylko zapewnić Państwa na koniec tak tej pierwszej tury, takiej może bardziej refleksyjnej.
Eines möchte ich nur sagen, zum Schluss zu dieser ersten Tour der Frage.
Unia Europejska jest procesem.
Die Europäische Union,
To jest to pedałowanie, o których wspomniała pani, pani poseł, cytując.
das ist ein Prozess, das ist dieses Fahrradfahren, das Frau gesagt Herr Pawlak dass er sagt, das ist sein Gedanke, mit dem Fahrrad Strampeln ist.
Ostatnio notabene pan Waldemar Pawlak mówił, że to jest jego myśl, więc nieźle. Na, na pewnym wystąpieniu publicznym.
W poprzednim wcieleniu się nazywa, w poprzednim wcieleniu się nazywał Robert Schuman.
Tak jest, prawdopodobnie tak jest, więc mamy, mamy, niebe, mamy niebanalnego ministra gospodarki.
Robert Schuman
Ale przecież, ale przecież znowu tytułem żartu możemy sobie powiedzieć, że Unia Europejska to jest nic innego jak infrastruktura i demokracja.
Aber diese äh, Europäische Union, das ist auch nichts anderes als Infrastruktur und Demokratie.
To jest, znowu trawestując innego klasyka, który mówił o energii elektrycznej i o, i o, i o radach, to to jest w istocie swej nic innego, tylko właściwy ład, właściwa infrastruktura i demokracja, która pozwala obywatelom się dobrze w tym, w tej przestrzeni, tej przestrzeni czuć.
Das ist, um einen anderen Klassiker zu zitieren, der über elektrische Energie gesprochen hat, über Räder und Ratschläge. Das ist nichts anderes als richtige Ordnung und richtige Infrastruktur und demokratische Demokratie, die den Bürgern erlaubt, sich in diesem Raum zu bewegen.
A myślenie o przyszłości, myślenie o, o wizjach, które nam czasem serwują politycy, łącznie z wizjami lat dwa tysiące trzydziestego, to jest czasem ucieczka od rzeczywistości.
Und über Zukunft nachzudenken, über Visionen, die die Politiker uns oft äh, vorschlagen, das ist oft die Flucht äh, von der, von den Pflichten, von der Wirklichkeit.
To jest znowu zapomnienie bardzo, bardzo fajnego powiedzenia, które użył na, niedawno pewien bank w kampanii reklamowej, że jutro to dzisiaj, tyle że jutro.
Neulich eine Bank hat gesagt im Fernsehen, morgen ist gestern, bloß morgen.
To jest zamroczkiem. W gruncie rzeczy nasze dzisiejsze, bardzo doraźne rozstrzygnięcie, rozwiązania są istotniejsze od wszelkich debat o roku dwa tysiące trzydziestym.
Das ist so wie mit der Sind. Das ist äh, sehr, äh, das, was heute ist, ist wichtiger und was heute